Kampania trwa w najlepsze. Dziś zbieranie podpisów we Włocławku. No i jest silne wsparcie.
Tak, dzisiaj Włocławek odwiedził pan minister Janusz Cieszyński, wiceminister zdrowia. Na początku w tej części oficjalnej odbyliśmy wizytę w szpitalu we Włocławku, w szpitalu w Radziejowie i w szpitalu w Aleksandrowie Kujawskim. Rozmawialiśmy o karetkach, które już niedługo będą przekazane do tych szpitali, ale rozmawialiśmy też o innych możliwościach wsparcia dla tych szpitali, czy to jeśli chodzi o sprzęt, czy to innego rodzaju inwestycje. A teraz spotkaliśmy się tutaj, żeby wesprzeć Prawo i Sprawiedliwość w zbieraniu podpisów.
Co jeszcze w tej kampanii? No, w sobotę konwencja w Toruniu, ale co dalej?
Na pewno jeszcze czeka nas bardzo dużo wizyt, bardzo dużo także pomysłów. Ja też wkrótce zamierzam przedstawić swój program, swoje pomysły dla naszego regionu. Myślę, że będą one bardzo ciekawe, że się spotkają z dużym zainteresowaniem. Nie chcę jeszcze na razie tutaj uchylać rąbka tajemnicy, ale już niedługo przekażę więcej informacji.